Świadoma Dieta. Tomasz Chałko, rok dwa tysiące szósty. Wydawnictwo Indygo Book. Efektywność energetyczna. Jednym z aspektów szerokiej perspektywy jest uświadomienie sobie efektywności energetycznej naszych działań domowych. Ile energii zużywasz do gotowania? Skąd pochodzi ta energia? Jaki wpływ na środowisko ma zużycie tej energii i jej straty? Co możesz zrobić, aby zmniejszyć zużycie energii i wpływ na środowisko? Gotowanie pod ciśnieniem i prawidłowe używanie woka pomagają nam zwiększyć efektywność energetyczną naszego gospodarstwa domowego, po prostu dlatego, że metody te pozwalają nam gotować bardzo szybko z minimalnymi stratami energii. Oczywiście jedną z najbardziej energooszczędnych metod przygotowywania żywności jest kiełkowanie. Rozważając zużycie energii do gotowania, należy szczególną uwagę zwrócić, w jaki sposób korzystamy z energii elektrycznej. Wynika to z faktu, że większość energii elektrycznej na Ziemi produkowana jest z paliw kopalnych z wydajnością około dwudziestu procent. Oznacza to, że na każdą jedną kilowatogodzinę energii elektrycznej wyprodukowanej z paliw kopalnych cztery kilowatogodziny uciekają przez różne kominy, przyczyniając się do zanieczyszczenia atmosfery i przegrzania planety. Do czasu, gdy energia elektryczna dotrze do Twojego domu, co najmniej kolejne siedem procent zostanie utracone w liniach przesyłowych. Z powyższego jasno wynika, że o ile nie wytwarzamy własnej energii elektrycznej ze źródeł odnawialnych, takich jak na przykład słońce lub wiatr, powinniśmy używać energii elektrycznej do gotowania wyłącznie przy pomocy wydajnych urządzeń, gdy to tylko jest możliwe. Energia elektryczna jest świetna i bardzo wygodna, ale przekształcanie jej w straty ciepła jest przestępstwem przeciwko środowisku. Używając odpowiednio dobranego palnika gazowego do gotowania żywności możemy generować prawie trzy razy mniej zanieczyszczeń gazów cieplarnianych niż przy użyciu energii elektrycznej pochodzącej z paliw kopalnych. Mimo że cała moja energia elektryczna jest generowana w stu procentach ze słońca i wiatru, przez długi okres czasu nie miałem jej wystarczająco dużo, żeby gotować i dlatego używałem energii elektrycznej głównie do gotowania ryżu, kasz, zup i posiłków w elektrycznym szybkowarze. Mój elektryczny szybkowar jest dobrze izolowany, jest letni w dotyku, gdy odbywa się w nim gotowanie, a zatem zużywa minimalną możliwą ilość energii elektrycznej. Sprzęt. Korzystanie z odpowiednich narzędzi pomaga w przygotowaniu posiłków. Wbrew powszechnemu przekonaniu nie oznacza to, że twoja kuchnia musi być zagrecona gadżetami. Kiedy budowałem swój dom w górach, obiecałem sobie, że będę miał w nim tylko rzeczy absolutnie niezbędne i często używane. Moja lista niezbędnych narzędzi kuchennych obejmuje szybkowar. Szybkowar jest centralnym urządzeniem w mojej kuchni. Jest prawie niewiarygodne, jak użyteczny, wydajny i czasooszczędny jest szybkowar, kiedy go prawidłowo używamy.
Niestety, w większości przepisów z użyciem szybkowarów i w instrukcjach producentów brakuje najważniejszego – prostoty użytkowania. Moje instrukcje są krótkie i identyczne dla wszystkiego, co gotuję. jeden. Nalej do szybkowaru dwa do trzech centymetrów wody. Zwykle jest to około dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Szklanka wody. Wyjątkiem jest tu gotowanie ryżu czy kaszy, gdzie proporcje ryżu, kaszy i wody są objętościowo około jeden do dwóch. Włóż dowolną kombinację warzyw, grzybów i kiełkujących albo co najmniej namoczonych do miękkości ziaren fasoli, grochu i temu podobnych. Zamknij pokrywkę i podgrzej tak szybko, jak to możliwe, aż do osiągnięcia maksymalnego ciśnienia. Kiedy zawór bezpieczeństwa zacznie syczeć, wyłącz źródło ciepła. Zwykle zajmuje to mniej niż dziesięć minut. trzy. Zajmij się czymś innym i poczekaj, aż ciśnienie samo spadnie i pokrywka stanie się luźna. Możesz wrócić za pół godziny lub następnego dnia. Jedzenie będzie na ciebie czekać i będzie gotowe do jedzenia. To wszystko. Tak proste jak obsługa czajnika, prawda? Jeśli szybkowar jest elektryczny, instrukcje są jeszcze prostsze. Praktycznie wszystko się gotuje, ustawiając szybkowar na jedną minutę, jedną minutę pod ciśnieniem. Trzeba kupić szybkowar, który mierzy czas pod ciśnieniem, a nie ogólny czas gotowania. Jest takich szybkowarów niewiele, ale są. Ważne jest, żeby poczekać, aż ciśnienie w szybkowarze samo spadnie, zanim go otwieramy. Dopóki istnieje ciśnienie w szybkowarze, proces gotowania pod ciśnieniem trwa, mimo tego, że szybkowar nie pobiera żadnej energii. Zaletą gotowania pod ciśnieniem jest to, że w czasie gotowania jest bardzo mało zapachu w kuchni. Wszystkie smaki i aromaty są zamknięte w szybkowarze, gotowe, żeby je docenić podczas podania ugotowanego posiłku. Należy pamiętać o jednej bardzo przydatnej rzeczy o szybkowarach. W przeciwieństwie do innych metod gotowania, czas gotowania pełnego i częściowo pełnego szybkowaru jest prawie taki sam. Czas ten zależy przede wszystkim od ilości wody w szybkowarze. Tak więc, jeśli chcesz zaoszczędzić czas, staraj się ładować szybkowar do pełna i gotować większą liczbę posiłków naraz. Nadmiar posiłków możesz przechować w lodówce i potem je podgrzać i przyprawić przed podaniem. Miałem kiedyś trzy szybkowary o różnych rozmiarach, ale ku mojemu wielkiemu zaskoczeniu odkryłem, że używam tylko największego, sześć litrów, nawet gdy gotuję tylko dla siebie. W praktyce sześć litrów pokrojonych surowych składników warzywnych kurczy się do około czterech litrów gotowanej pod ciśnieniem mieszanki. Mogę podać jeden posiłek dla dziesięciu osób lub dziesięć posiłków dla siebie. Ponieważ moja metoda gotowania w szybkowarze używa bardzo mało wody, moje jarskie posiłki z szybkowaru są znacznie smaczniejsze niż byłyby, gdybym je gotował rozcieńczone w większej ilości wody.
Z tego powodu stwierdziłem, że nie muszę dodawać żadnych przypraw do gotowania pod ciśnieniem. Same składniki zapewniają wystarczający smak. Ponieważ nie dodaję przypraw, gdy gotuję w szybkowarze, mogę przyprawić każdy posiłek na każdym talerzu inaczej, jeśli chcę, tuż przed podaniem. Mogę też przekształcić część moich gotowanych pod ciśnieniem kombinacji w zupy, curry, sosy lub cokolwiek zechcę. Gotowane pod ciśnieniem mieszanki warzywne dość dobrze przechowują się w lodówce po ostygnięciu. W mojej lodówce kufrowej, która minimalizuje wahania temperatury, mogę przechowywać je do dwóch tygodni w zamkniętym pojemniku. Dość ważne jest, aby nabyć szybkowar ze stali nierdzewnej. Do niektórych elektrycznych szybkowarów można dokupić wewnętrzny garnek ze stali nierdzewnej. Na rynku dostępne są tańsze szybkowary aluminiowe, zwykle stosowane w restauracjach, ale mogą one stanowić zagrożenie dla zdrowia. Aluminium jest chemicznie odporne na kwasy, ale łatwo rozpuszcza się w zasadach. Dlatego podczas gotowania składnika alkalicznego, zasadowego w aluminiowym garnku posiłek będzie zawierał rozpuszczone aluminium. Jak wiecie, nasz organizm nie jest przygotowany do trawienia metali. Wok. Mam wielki szacunek dla metod i przyrządów do gotowania, które mają wiele tysięcy lat i są nadal w użyciu. Chiński wok jest przykładem takiego narzędzia. Przy prawidłowym stosowaniu wok pomoże Ci przygotować wspaniałe i różnorodne posiłki bardzo szybko. Podczas korzystania z woka dobrze jest przestrzegać następujących zasad. jeden. Do smażenia w woku dodaj co najmniej jedną łyżeczkę oleju sezamowego czy kokosowego do innych tłuszczy, które używasz do smażenia. Oleje te podnoszą temperaturę wrzenia tłuszczu, na którym smażysz. Oznacza to szybsze gotowanie bez przypalania. dwa. Przed podgrzaniem woka pokrój wszystkie składniki na małe kawałki, ale nie za małe. trzy. Rozgrzej dobrze olej w woku, zanim włożysz do niego pierwszy składnik. cztery. Kolejność umieszczania składników w woku jest krytyczna. Składniki, które potrzebują najwięcej czasu na gotowanie, należy umieścić w woku najpierw. Na przykład, jeśli gotujesz danie zawierające marchewkę, cebulę i pieczarki, pokrojone marchewki powinny być pierwsze. Gdy kolejność wkładania składników jest prawidłowa, możesz gotować używając maksymalnego ustawienia ciepła w kuchni, maksymalnie skrócić czas przygotowania posiłku i w rezultacie wszystkie składniki stają się gotowe do jedzenia w tym samym momencie. pięć. Ryż i inne ziarna należy dodawać ugotowane i tylko wtedy, gdy wszystkie inne składniki w woku są gotowe do jedzenia, a źródło ciepła jest albo wyłączone, albo minimalne. W praktyce lepiej jest podawać ryż i inne ziarna oddzielnie od potrawy gotowanej w woku, zwłaszcza jeśli podajesz posiłek dla wielu osób.
Jeśli to możliwe, wybierz wok ze stali nierdzewnej z podwójnie grubym dnem pośrodku i z przykrywką. Lepiej unikać nieprzywierających tworzyw sztucznych, ale można rozważyć nowoczesne pokrycia ceramiczne woków, które są bardzo twarde i wydają się być do zaakceptowania. Do gotowania na kuchence indukcyjnej należy mieć wok, którego dno przyciąga magnes. Patelnia. Do większości celów, w tym do podgrzewania, wok może służyć jako patelnia. Jednak od czasu do czasu podoba mi się zwykła, płaska patelnia. Kupując patelnię, upewnij się, że jest ona wykonana ze stali nierdzewnej z grubym dnem przewodzącym ciepło i ma dobrą przykrywkę. Alternatywą jest patelnia z twardym ceramicznym pokryciem, które jest trudno zadrapać. Unikaj powłok teflonowych, które są miękkie i wcześniej czy później trafiają do jedzenia i do naszego organizmu. Rondle. Ponieważ większość posiłków gotuję w szybkowarze, stwierdziłem, że używam tylko rondla średniej wielkości, głównie do podgrzewania. W mojej kuchni trzymam tylko dwa rondle, ponieważ doszedłem do wniosku, że więcej będzie zagracać przestrzeń. Noże. Zanim nasi genialni politycy zabronią noży kuchennych, dobrym pomysłem jest zdobycie dobrego zestawu. Po gotowaniu dla wielu moich gości przez kilka lat odkryłem, że naprawdę potrzebne są tylko trzy noże. Jeden długi, jeden szerszy i krótszy oraz jeden całkiem mały, krótki i wąski do czyszczenia warzyw i owoców. Ponieważ najważniejszą właściwością wszystkich dobrych noży jest ostrość, potrzebujesz również dobrej ostrzałki. Najlepsze i najłatwiejsze w użyciu są ostrzałki z ostrzami z wolframu, węglika, bardzo twardego materiału, zamontowanymi w kształcie litery V w odpowiednim uchwycie. Kształt V jest ważny, ponieważ maksymalizuje ostrość, jednocześnie minimalizując zużycie noża z powodu ostrzenia. Używanie tego stylu ostrzenia zajmuje tylko kilka sekund, aby twój nóż stał się ostry. Upewnij się, że kontakt noża z ostrzałką jest delikatny i bez nacisku. Niezbędnym towarzyszem noża jest deska do krojenia. Mam trzy deski do krojenia, których używam podczas przygotowywania potraw i gdy moi goście oferują pomoc w krojeniu składników. Miski i sitka. Kilka misek ze stali nierdzewnej i dopasowanych do nich sitek durszlaków znacznie usprawnia oraz przyspiesza przygotowywanie posiłku. Kup największe miski, jakie możesz sobie wyobrazić, przydatne w twojej kuchni. Docenisz większy rozmiar za każdym razem, gdy będziesz mieszać składniki w misce. Zrobisz to szybciej i bez bałaganu. Trudno jest mieć zbyt wiele misek. Jeśli chcesz kiełkować żyto, jęczmień, fasolę czy soczewicę i namoczyć winogrona lub inne owoce, a także podać sałatkę, możesz potrzebować pięciu lub więcej misek jednocześnie. Najlepiej jest postarać się skomponować zestawy miska-sitko z sitkami jak najbardziej pasującymi do misek. Nie zdziw się, jeśli znalezienie udanych kombinacji zajmie Ci trochę czasu.
Udało mi się znaleźć tylko plastikowe sitka, które były wystarczająco duże i pasowały wystarczająco dobrze do dużych misek ze stali nierdzewnej. Dobrze dopasowane kombinacje sitko-miska są bardzo wygodne do kiełkowania, łatwa zmiana wody, mycia i moczenia warzyw i owoców, a nawet do podawania umytych owoców na stół. Dobrze jest, kiedy wszystkie miski są tego samego rozmiaru i można je jedną w drugą włożyć do łatwego przechowywania. Jeśli masz trudności z dobraniem sitek durszlaków do rozmiaru misek, możesz użyć kawałek nylonowej tkaniny firankowej z otworami około jednego milimetra. Kiedy położysz taką tkaninę na dnie miski, możesz odcedzić zawartość miski, podnosząc tę tkaninę za brzegi. Tkanina taka jest także przydatna w procesie robienia sera, do odcedzania serwatki. Drobny sprzęt. Obieraczka do warzyw i owoców. Tarka, plasterkarka z wymiennymi elementami krojącymi, która pozwala mi także kroić plasterki o różnej grubości. Na przykład pokrojenie rzodkiewki w cienkie plasterki nożem jest pracochłonne i niebezpieczne, a moja tarka plasterkarka pozwala to zrobić w kilka sekund. Przechowywanie żywności. Chłodzenie. Jednym ze sposobów spowolnienia psucia się żywności jest obniżenie temperatury jej przechowywania. Im bardziej stała temperatura, tym skuteczniejsze przechowywanie w niskiej temperaturze. Bakterie, grzybki, pleśnie i inne mikroorganizmy interpretują wahania temperatury we wnętrzu lodówki jako trend, który się powtarza i zaczynają się rozmnażać, bo wiedzą, że temperatura wkrótce wzrośnie na jakiś czas. Jest to główny mechanizm przyspieszonego psucia się żywności w lodówkach. Skąd pochodzą wahania temperatury w naszej lodówce? Jak wiesz, chłodne powietrze jest cięższe niż ciepłe powietrze. Jeśli lodówka ma pionowe drzwi, za każdym razem, gdy je otworzysz, chłodne powietrze opuszcza lodówkę, dlatego że jest ciężkie. Z tego powodu po zamknięciu pionowych drzwi lodówki sprężarka lodówki zwykle zaczyna działać, aby ponownie ochłodzić wnętrze lodówki. Te wahania temperatury w lodówkach pionowych drzwi nie tylko przyspieszają psucie się żywności, ale także powodują, że lodówki te są nieefektywne energetycznie. Używanie pionowych drzwi w urządzeniach chłodniczych jest wyraźnie działaniem przeciwko naturze zimnego powietrza. Zrozumienie i współpraca z naturą zamiast działania przeciwko niej powinna prowadzić do lepszego i wydajniejszego przechowywania żywności. Lepszym rozwiązaniem jest użycie lodówki kufrowej, w której drzwi otwierają się do góry, aby ciężkie zimne powietrze pozostało w lodówce. Zamiast kilku kilowatogodzin energii dziennie, jak typowa lodówka z drzwiami pionowymi, moja lodówka kufrowa, zamrażarka kufrowa zamieniona w lodówkę, zużywa tylko zero przecinek jeden kilowatogodzin energii elektrycznej dziennie. Oznacza to, że eliminując lodówki z drzwiami pionowymi w jednym kraju, moglibyśmy zaoszczędzić wystarczająco dużo energii, aby zamknąć średniej wielkości elektrownię.
Nie tylko to. Żywność przechowywana w lodówce skrzyniowej pozostaje w dobrym stanie znacznie dłużej niż w lodówce z pionowymi drzwiami, ponieważ wahania temperatury wewnątrz lodówki kufrowej są minimalne. W jednym z moich ekstremalnych eksperymentów przez sześć miesięcy trzymałem pół słoika naturalnego, organicznego jogurtu w mojej lodówce kufrowej. Jogurt był nadal jadalny po sześciu miesiącach przechowywania. Czy kiedykolwiek udało Ci się przechować pół słoika jogurtu w lodówce przez sześć miesięcy? Jeżeli nie masz lodówki kufrowej, to najlepiej jest przechowywać wszystko w Twojej lodówce w zamkniętych pojemnikach. Pojemniki takie zapewniają, że nie ma wymiany powietrza o zmiennych temperaturach wokół ich zawartości. Pomaga to zminimalizować wahania temperatur żywności, którą przechowujemy, a zatem przedłuża jej okres przechowywania. Bez lodówki? Czy potrafisz sobie wyobrazić życie bez lodówki? Na pewnym etapie mojego życia mieszkałem w mieszkaniu w mieście bez lodówki przez około dwa lata. W tym czasie eksperymentowałem z metodami przechowywania żywności bez lodówki, nawet w najgorętsze dni australijskiego lata. Pozwól, że wyjaśnię kilka rzeczy, które wtedy zrozumiałem. Wyobraź sobie, że kupujesz całą kapustę, ale planujesz wykorzystać tylko jej część w posiłku. Której części kapusty użyjesz? Najlepiej jest obrać pojedyncze liście z zewnątrz, biorąc tyle liści, ile potrzebujemy do posiłku. Pozostała część kapusty, gdy jest utrzymywana w stanie wilgotnym, z korzeniem w dół i w wodzie, nie tylko dobrze się przechowuje, ale faktycznie rośnie, dostarczając idealnie chrupiące liście przez wiele dni, jeśli nie tygodnie. Stopniowo usuwając liście zewnętrzne i dostarczając jej korzeniowi wody, pozwalamy kapuście pozostać przy życiu. A kiedy przecinamy kapustę na pół, jak większość ludzi, niewykorzystana połowa zaczyna się psuć i więdnąć następnego dnia. Powyższy przykład zwraca naszą uwagę na ogólną zasadę przechowywania żywności. Bez względu na to, czy używasz lodówki, czy nie, najlepszym sposobem na utrzymanie jedzenia jest utrzymanie go przy życiu. Niektóre warzywa i owoce dobrze jest przechowywać bez użycia lodówki. Na przykład pomidorów nie należy przechowywać w lodówce, gdyż niska temperatura zapobiega ich dojrzewaniu. Nie całkiem dojrzałe pomidory zawierają solaninę, która stopniowo znika, kiedy pomidory dojrzewają. Niektóre warzywa, jak na przykład bataty, lepiej się przechowują bez lodówki niż w lodówce. Bataty pochodzą z ciepłych krajów i pokojowa temperatura jest dla nich wystarczająco niska, żeby je przechowywać. Zastosuj przewiewny koszyk lub dwa do przechowywania warzyw i owoców u siebie w kuchni w zacienionym miejscu. Możesz je podwiesić, żeby nie zajmowały miejsca na stole czy blacie kuchennym. Obserwuj przechowywane tam warzywa i owoce i po jakimś czasie będziesz wiedzieć z własnego doświadczenia, co się dobrze trzyma bez lodówki.